Za wami mecz z G K S-em Tychy. W tym meczu po dogrywce przegrywacie, więc jak podsumujesz to spotkanie?
Tak, zagraliśmy dzisiaj bardzo wyrównany, wyrównany mecz z liderem ligi. Myślę, że zagraliśmy na, naprawdę dobry mecz. Szkoda, że zabieramy tylko jeden punkt. Myślę, że było nas stać na, na więcej. No trochę szkoda, ale także należy się cieszyć z tego jednego punktu.
Chyba tak w innych nastrojach podchodziliście do tego meczu, wy i Tychy, bo Tychy miały już zapewniony e, triumf w sezonie zasadniczym, więc mogły troszeczkę chyba oszczędzać siłami. Wy ciągle jeszcze walczycie o jak najlepszą pozycję przed playoffami, e, więc właśnie, czy ten jeden punkt jest e, satysfakcjonujący, czy jednak e, tutaj e, dwa, trzy punkty jeszcze jakoś tak lepiej by was ustawiały przed playoffami?
Tak, no ja myślę, że mogliśmy naprawdę więcej urwać z tego meczu, ale no, należy się cieszyć z tego jednego punktu, bo gdzieś tam w końcowym roz, rozrachunku może mieć znaczenie.
Brakowało dzisiaj szczęścia, czy czegoś więcej?
Czy brakowało szczęścia? Myślę, że nie powiedziałbym, że szczęścia brakowało, bo, bo jedna i druga drużyna jakby wykorzystała dużo, dużo swoich okazji. Nie było tak, że jedna drużyna miała trochę więcej szczęścia czy druga, więc tak jak mówię, no mecz był bardzo, bardzo wyrównany, nie? Więc zagraliśmy naprawdę jak równy z równym i, i to też cieszy przed play-offem.
Ciągle gdzieś macie szansę na tą czołową piątkę przed playoffami na koniec sezonu zasadniczego. E, czy zakładacie sobie, że to jest właśnie wasz cel, ta walka o piąte miejsce?
Huh, ja myślę, że naszym celem jest po prostu y, wygranie każdego następnego meczu. W naszej sytuacji y, nie ma jakby kalkulowania, czy ten wygra, czy tamten. My musimy zabrać jak najwięcej punktów i, i, i liczyć na to, że coś tam chyba inni stracą. Yy, Mam nadzieję, że nam trochę szczęścia dopisze i to piąte miejsce przed play-offem yy, zdobędziemy.
Dużo zmienił w ogóle w waszej grze, w waszej drużynie nowy trener?
Yy, Ciężko mi ocenić, ponieważ ja jak przyszedłem, to byłem dosłownie na, na, na paru treningach yy, wcześniej z trenerem Sarnikiem, więc no nie jestem osobą, która może to w jakikolwiek sposób ocenić.
E, no to może w jakiś sposób twoja rola w nowej drużynie się zmieniła? Czy się, czy się zmieniła?
Yy, tak, no rola się trochę zmieniła. Jestem tutaj zawodnikiem którego się wymaga tej takiej twardszej gry troszkę w tych niższych formacjach. Czuję się w tym dobrze, gdzieś tam bronię osłabienia, więc cieszy mnie to i
Chyba nie było problemu, żeby się tak zaklimatyzować w nowym zespole.
nie, no nasza liga jest na tyle, jakby wszyscy się tam znamy, jest na tyle mała, że naprawdę jak się do klubu przychodzi, to większość ludzi się zna.
To jeszcze na koniec zapytam o to, co przed wami, czyli ta przerwa na reprezentację. Czy ta przerwa, patrząc na to, że no w sumie jesteście w takiej fajnej formie i ciągle udowadniacie, że ta pozycja chyba nie odzwierciedla waszej dyspozycji, więc czy ta przerwa w rozgrywkach przychodzi tak trochę w takim złym momencie, że tak trochę was wybije z rytmu?
Nie uważam. Myślę, teraz naprawdę mieliśmy intensywny miesiąc przed sobą, oprócz tego, że mieliśmy mecze, zwracaliśmy bardzo dużą uwagę na to, żeby ciężko trenować. Naprawdę nasze treningi były bardzo obciążające, więc myślę, że ta przerwa przyniesie nam większą świeżość i będziemy się czuć jeszcze lepiej.